Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym opowiedzieć wam krótką historię. Otóż pewnego dnia, kiedy nagrywałem sobie Little Nightmares, pomyślałem sobie, kurde, fajnie mi się gra w tę gierkę i dlaczego by nie nagrać drugiej części? No i tak oto jest właśnie Little Nightmares dwa. Standardowo, jeśli podoba wam się seria, możecie zostawić lajka, jakiś miły komentarz. A teraz bez przedłużania zaczynamy. Okej, widzę, że motyw z jedynki. Tam też mi się coś pokazywało na początek. Tylko wtedy to była jakaś wiedźma. Tutaj jakieś drzwi. Okej. Obudziliśmy się. Chyba wyszedłem z tego telewizora. No okej. Jesteśmy w lesie. I tym razem wydaje mi się, że jesteśmy jakimś innym bohaterem. Chyba że po prostu przebranie zmienił. No dobra. Jakieś klatki tu tego. Fajnie to wygląda. Okej. To bierzemy. A tu standardowo. No i mamy jakieś przejście. Okej. Nie pytam nawet. Ta gra już mnie wielokrotnie zadziwiała. Okej, tutaj ostrożnie. Okej. <laughs> To wygląda jak pułapka, co? Chyba... No nie tak.
Zdradzę wam coś. Gram na padzie, gdyż chciałem spróbować czegoś nowego. No i trochę jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tych przycisków. Także czasami mogę zrobić właśnie takie rzeczy. No i dobra. Póki co to jakoś luźno tu. O kurde. No to trzeba uciekać. O, to mnie zabiło. Okej, udało się. Okej, co my tu mamy? Okej. Ja tu muszę wejść. Tyle wiem. Okej, mamy przejście. No i pewnie przez tą linę. Okej, mamy to. No i mamy nasz mechanizm. A, widzę, że mechanika gry tu taka sama jak w jedynce była. Ale spoko, mi się to podoba. Hmm. No tutaj to ja raczej nie skoczę. Tylko pytanie, co muszę zrobić. Może po tej linie mam zejść, co? O, okej. Tak też można. No i jesteśmy po drugiej stronie. Nie no, póki co to na spokojnie tutaj wszystko. Tak samo jak w pierwszej części. Pierwsza część też się rozkręciła dopiero później. O, mamy buty. Fajnie. No, teraz już się nie dam nabrać na pułapkę. A uruchom ją. Chcę zobaczyć. No właśnie. No, ciekawe, ciekawe.
Okej, tutaj chyba mogę skoczyć. Okej, dobra. O! Widzicie to? Pułapka, a nawet pułapki na niedźwiedzie. Ciekawe podejście. No, tutaj to ja raczej nie przejdę. Ale ten patyk wygląda, jakbym miał go wziąć. Okej. O! Nie chciałbym widzieć, jak to na mnie... Jak się na to złapie. Okej. Nie no, to nie wygląda dobrze. Okej, tutaj nic nie ma. O! No, było blisko, nawet powiem. No, tutaj pewnie tak samo. Okej. No, skoro tyle tych pułapek, to pewnie jakiś kłusownik tu musi być, co? Zapewne przekonam się o tym wkrótce. No dobra, tutaj chyba nie jest... Nie ma pułapek. Ale już widać jakąś chatę. No i znając życie, pewnie muszę tam wejść, nie? Ja się tylko zastanawiam, po co? Po co komu wchodzenie do takiej chaty? Okej. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Okej, mamy, mamy kolejne wejście. Co tam się skrywa? O! Czy od razu do piwnicy? Co to za dźwięki tajemnicze? No, to jakaś wełna jest robiona. Mówię, no, dom kłusownika.
Okej. To jest żywe? To jest chyba żywe dziecko. Zrobi mi coś. Te drzwi wyglądają, jakby miał je co najwyżej rozwalić. Okej. <laughs> Tym to nie za dużo zdziałam. Ale jest tasa. No, no nie. Co teraz? Okej, jeszcze tutaj jest jakieś przejście. O, o, o. To mi się podoba. <laughs> Wbijamy na pełnej. <laughs> Nie bój się. Chcę tylko się do ciebie dostać. Siekierą. <laughs> Ale niegroźny jestem. Podejdź tu. Psst. No, ej. Szczerze bałem się, że on coś zrobi mi, nie? No okej, dobra. Tutaj widzę, że jakieś rozpiski miał. Dni, ile tu jest. On był tu chyba więziony. Mógłbym zgadywać. No ale dobra, chodź tu. Widać, że czeka na mnie. O kurde. Nieprzyjemne dźwięki. Ło. Hmm. Oni są żywi? Chyba nie. Ale tak czy siak ży- życzę smacznego. <laughs> No i co teraz? Ha, teraz potrzebujesz pomocy, ta? No dobra, i tak nie mam wyjścia.
Okej. No nie gadaj, że to coś jest na górze. No wchodzisz na tę drabinę. Jeszcze ja mam pierwszy tam wchodzić. Okej. No raczej tego sam nie przesunę. Okej, jest tutaj klucz. I tutaj jest coś, co muszę tam wsadzić, jakiś element. Tam coś jest, ale ja tam nie wejdę. A, on mnie podsadzi. No okej. Fajna mechanika ogólnie, podoba mi się. Takiej współpracy. O. To chyba też nie kontaktuje, nie? Ja sobie to pożyczę. No, coś w tym stylu. Jak to mówią, dasz komuś palec, a on weźmie całą rękę. Czy jakoś tak. Dobra, mniejsza, mamy nasz element. Ty bierzesz czy ja? On bierze, dobra. O, na to mam się wdrapać, okej. Udało się? Udało się. No dobra. Pasuje. No i jesteśmy na dworze. Mamy tutaj kibel Shreka. Ale chyba stamtąd nie wyjdzie. Za to tutaj mam jakąś szopę. No i coś tam jest, już słyszę nawet. Chcę po tym wejść? Chyba nie. No nie gadaj, że tę skrzynię da radę przesunąć. Coś mi się nie chce wierzyć. O, jednak się udało. Ale żeby nie było, ja więcej siły w tym miałem, okej? <laughs> On mi tylko tam lekko pomógł. Okej. Dźwięk jakby co najmniej coś rozpruwał. O. No i jest nasz pierwszy przeciwnik. No dobra, jestem cicho. Co, ja mam po prostu tam przejść?
Gdzie teraz? Ja mam to przepchać, okej. No i usłyszał. No i pewnie stąd wyjdzie. O kurde. O nie. No to tę giwerę, kurde, sprawił. To tą skrzynką, ta? Dobra. Okej, teraz za tą. Okej, tutaj następna. Szybko, szybko. Tutaj? Okej, ufam, ufam ci. Wygląda trochę jak, kurde, połączenie pszczelarza z Leatherface'em, nie? Co, mam tam za nim iść? No to ciekawe. O nie. Okej, nie mam pojęcia, jak on mnie nie zauważył. O nie. Nie zmierzaj tu tym światłem. Okej, tam widzę norę. I rura. No jak to? Okej, żyję. No, no, próbuj sobie, próbuj. Nie wiem naprawdę, po co on poluje na jakieś małe stworzenia. By na dzika zapolował. To by było lepsze. Na dzika to by przynajmniej latarki nie potrzebował. Coś tak myślałem, że tak muszę właśnie zrobić. Okej, teraz skacze. A ja co?
No ja nie skoczę. Naciśnij, aby zawołać. Okej, mogę go wołać, jak psa. Hi! O. Takie buty. Okej. Ha! Okej, daliśmy radę. Lecimy dalej. Kolejne klatki. Ja już się nie dam nabrać. Już w pierwszej części się dałem nabrać i się złapać w klatkę. O! Widzę, że to jeszcze nie koniec jednak zmagań z tym potworem. O cię, panie. Szybko, szybko, o! Dobra. Boże, jak się uwziął. Co ci tak zależy, gościu? No puszcza cię. Dobra. Tutaj szybko. Ale mu się szajba odpaliła. Mało masz w domu jedzenia. Okej, tutaj nas jeszcze nie widzi. Okej. A tego jak zobaczy, to co? To będzie moja wina? Ja za niego nie odpowiadam. No dobra. Rozumiem, że masz małe płuca. Okej. Gamon nie jest o tyle mądry, żeby wejść w te bagno.
A i mogą od razu biec. Mogą od razu biec. To przez drzwi? Okej. A, my też mamy spluwę. Okej. Tak jest. No i nie ma dziada. A my odpływamy sobie na drzwiach. To teraz gadaj, kim jesteś. <laughs> Skoro mamy czas. Okej, widzę, że zanieczyszczenie przechodzi na wyższy poziom, skoro wyrzucają tyle telewizorów. Co to wyjdzie? Potwór z Loch Ness? A, coś gorszego. Jesteśmy w krzywym mieście. Ledwo się trzymają. Coś czuję, że to, co się działo przed chwilą, to był tylko przedsmak. Przed tym, co się będzie działo teraz. No. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Siema.